Nie tu, kochanie, no tam, żeby zdjęcie. Tam siadaj, idź tam.
Nikt nie odpowie na pytanie, zbuduj ze swoich marzeń. Właśnie musisz zjeść.
Jak widzicie, zima nastała w Górach Sowich. Przede mną ruiny schroniska Teodora Zimmermana, tak zwana Zimmermanówka. Pamiętam z opowieści dziadka, jak tutaj w tym miejscu znajdował się potężny magiel i głowiono się wtedy, jak go stąd zabrać. Wiadomo, te obiekty były pozostawione same sobie i nikt jakby nie sprawował pieczy nad nimi. Później oczywiście ten obiekt popadł w ruinę i spalił się. Tutaj jeszcze jakieś wieszaki. Tutaj słupy, które były konstrukcją wzmacniającą. <clears throat> A reszta pewnie była drewniana, dlatego to, co się nie spaliło, to jest do dziś dnia tutaj.